Dzisiejszy plan, powiedzmy, że jest wykonany. Miałem kupić doniczki do moich roślin. I właśnie jedzie <laughs> maszyna sprzątająca. No, muszę powiedzieć, że miejscówka warta polecenia. Jakby porcje są mega dobre i rozmawiałem z panem w kolejce i mówił, że jakby wie, że to składniki są świeże i to czuć. 36 zł za zupę i za kurczaka po wietnamsku. No ogólnie dość dużo, ale powiedzmy, no nikt tego nie zje. <laughs> Tak, żeby się nie najeść. Bardzo miła pani <laughs> to doniczkę sprzedawała i praktycznie jestem na Wawelu, więc miałem bardzo blisko. Teraz idę na mieszkanie i zbieram się na siłownię. Biorę się za przesadzanie. Muszę zobaczyć, jakie proporcje tu do ziemi. A pewnie karamizu to tak troszeczkę, powiedzmy 10%, 15%, tak mi się wydaje, ale muszę jeszcze sprawdzić. Co tutaj jest wisząca, no to ona chyba to na razie zostanie. No i jeszcze będę musiał doniczki poszukać jakiejś fajnej. Damy go do słońca. Podleję jeszcze go i zobaczymy pewnie pod koniec dnia. Powinien się podnieść, <laughs> mam nadzieję.